Oczywiście jeśli Leopold Ty- Tyrmand to zły, znaczy nie może być inaczej, ale ja mam wspomnienie, e, oczywiście pamiętam, kiedy pierwszy raz przeczytałem książkę, ale genialny Adam Ferency w audiobooku i pamiętam, że przesłuchałem to chyba z cztery czy z pięć razy, e, nadał e, tak dodatkowego wymiaru e, tej powieści, tak wspaniale wcielił się w poszczególne role, role narratora, ale każdego kolejnego bohatera, że były momenty, kiedy jechałem wolniej samochodem specjalnie, żeby wysłuchać jeszcze tam jednego rozdziału. Także jeśli chodzi o Tyrmanda, to Tyrmand kojarzy mi się ze złym, a zły z Adamem Ferencym, więc takie jest moje <laughs> wspomnienie.
Dla mnie Tyrmand jest ważny, ale nie jestem pewien, czy byłby ważny, gdybym sięgnął do niego dzisiaj. Powiem tak, czyli u mnie był bardzo Tyrmand zmitologizowany w domu. Mówię pół żartem, ale tylko pół, że zły stał pomiędzy Pismem Świętym a, a Panem Tadeuszem i trochę tak było, że to jestem ze Śródmieścia Warszawy, znaczy cały zły się dzieje na ulicach, w których się wychowywałem, stawiałem pierwsze kroki, chodziłem, chodziłem do szkoły. Ale boję się, że gdybym sięgnął po złego dzisiaj, to by się okazało, że to jest jednak, że to jest jednak szmira. Um, ale ciągle to jest jedna z najważniejszych, z najważniejszych lektur dla mnie, i zły, i, i dziennik, tak? Jakieś świadectwo, świadectwo też pokolenia bohemy. Ja tutaj mm, rozmawiamy w Darłowie, prowadziłem tutaj spotkania z innymi autorami i się ich pytałem znowu pół żartem, ale tylko pół, co my w ogóle jesteśmy za bohema, co to za pokolenie? Rozumiesz, siedzimy, chwalimy się w wywiadach, że lubimy zacząć pisać o ósmej i skończyć o, o szesnastej. Gdzie po prostu, gdzie te kochanki, gdzie te burdy, gdzie te sprowadzane z zachodu kabriolety, rozumiesz? Wiesz, czemu nie istniejemy?